Ciebie ma być widać, a mnie chuj, nie? <laughs>
<laughs> Standard, standard. Marcin Różalski przed K S W trzydzieści siedem. Słyszałem, męczyli cię tu, wszyscy wałkowali jednym tematem. Ja chciałbym troszeczkę e, z innej beczki.
Jakim?
E, Mariuszem Pudzianowskim tak naprawdę, ale pal licho, już zostało wszystko powiedziane, jak niech sobie posłuchają gdzieś tam, gdzie indziej.
<laughs>
Tu porozmawiam o innych rzeczach, rzeczach ważniejszych, e, nadrzędnych, czyli samiec alfa, Popek Monster, Paweł Miku... Wiesz teraz, jak się obecnie nazywa, czy nie? Bo ja jeszcze trochę powiem.
Paweł Różalski.
<laughs> Paweł Mikołajów obecnie.
<laughs>
Eee, ja się obawiałem, szczerze mówiąc, jak potoczą się wasze losy, dwa samce alfa wpuszczone do jednej zagrody, że tak powiem, bo, bo tak wygląda yy, yy, twój obecny dom, czyli jest ogrodzony i tak dalej. I zastanawiałem się, jak wy sobie poradzicie tak naprawdę w zamknięciu, cały czas trenując razem, gdzieś tam, wiesz, emocje, nerwy, bo na pewno się pojawiały trudności.
Inaczej, trudności może się pojawiały w ten sposób, że, yy, yy, że, że, że wiesz, Paweł, Paweł, Paweł jest w większym yy, procencie artystą niż sportowcem.
Perturbacje. Turbulencje. Mm.
Jego ciało jest wyjałowiane do granic możliwości poprzez życie jako artysta. I teraz yy, wchodząc, on od razu wpierdolił się na wysokiego konia.
Mhm.
Yy, jego ciało w pewnym momencie doznawało mega kurwa wstrząsów i szoku, bo nie było zwyczajne takich obciążeń, tak?
Mhm.
I wiesz, i, i, i w pewnym momencie ciało też odmawiało posłuszeństwa. I teraz Paweł przechodził takie momenty, może nie załamania, ale takiego kurwa znudzenia, zniechęcenia tym wszystkim. No bo jednak trzeba zapierdalać, trzeba zapierdalać.
Mhm.
Jeżeli zrobisz jeden mega ciężki trening, to nie odpoczywasz po nim tygodnia, to odpoczywasz kilka godzin, zapierdalasz następny trening.
Jak go zmotywowałeś? Liściem.
Nie trzeba było go motywować, bo, bo, bo Paweł y, robił to świadomie. To jest pierwsze, to jest fajne. Czasami trzeba było tam jakąś taką może nie rozmowę dyscyplinarną, ale po prostu tak sobie pogadać. Po, po prostu porozmawiać, wiesz, że, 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 że to wszystko, wiesz, idzie w fajnym kierunku i że każdy może powiedzieć, że nie chcę, nie mogę, nie dam rady.
Psychologicznie go trochę, no.
Sztuką jest właśnie zawziąć się, zacisnąć zęby i wiesz, i, i powiedzieć, że właśnie ja jestem tym kurwa typem, który da radę, wiesz.
Mhm.
Nie doszliśmy jeszcze akurat do tego poziomu yy, samego kurwa klejenia się, przypalania i szycia. Także nie musiał tego poziomu przechodzić na szczęście.
Robiliście to osobno.
<laughs> Ale wiesz, ale na pewno, ale na pewno Paweł yy, fajnie, fajnie, fajnie te trzydzieści dni spożytkował. Yy, ile z tego wniesie do, do, do klatki jutro, no to jutro się przekonamy. Zresztą nie ma co gdybać, nie ma co gdybać.
Pewnie, a y, ty jak sobie radziłeś na treningach, sparingach z Pawłem? No bo, przepraszam, tak...
Yy, ja, znaczy inaczej, ja z Pawłem, ja z Pawłem w kategorii sparowania nie sparowałem, bo ja chciałem to obserwować z boku. Poza tym ja jestem człowiekiem, który nie umie sparować.
Mhm.
Ja nie sparuję, ja się napierdalam. A tutaj trzeba było naprawdę ograniczyć pewne rzeczy do, do minimum ryzyka. Jakakolwiek kontuzja, jakiekolwiek pęknięcie, jakiekolwiek skręcenie, jakiekolwiek moje za agresywne wejście mogło Pawła wyeliminować.
No tak.
Paweł sparował z moimi sparring partnerami, Którzy też mieli swoje założenia i oni musieli tego się słuchać.
Mhm.
Ja się nigdy nikogo nie słuchałem i ja na przykład z moimi chłopakami sparuję, to ja się z nimi napierdalam po prostu, bo się katujemy, tak?
Mhm.
Oni mnie, ja ich, a tutaj nie mogłem tego robić. Paweł radził sobie, na początku było bardzo ciężko, no, no to nie ma co ukrywać, bo widzisz, Paweł przyszedł, wszyscy tak, tak, tak o jego kondycję się bali.
Mhm. Mhm.
Kondycję jako kondycję, czyli jako ten, jako taką bazę wyjściową on miał.
Mhm.
Tylko on nie miał tego prze, prze, przerobionego w kategorii interwałów, czyli szybko, wolno, luz, dół, góra, zmiana kierunku, wiesz, pracy, strefa.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm.
Tego nie miał. Na przykład miał, nie, nie umiał pracy pracować na za, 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 wiesz, przeponie na zamkniętej, tak?
Mhm.
Był problem z, z, z wyjściem z dołu do góry. Jest bardzo silny, no bo samo to, że wypychał czterysta kilo prawie na klatkę, to już nie chodzi o to, że to ja to jakoś przekładam teraz walkę w parterze, ale chodzi o łapy, silne łapy, żeby zepchnąć nawet z siebie, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Także wiesz, to jest to, to że trzeba było to wszystko dotlenić właśnie w tych fazach pracy, wiesz, tak?
Okej.
I, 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 i z tym był troszeczkę problem. No, słuchaj, no, no na początku wiadro było jego jednym z najlepszych przyjaciół. Później im, im, im dalej w las, tym to wiadro, tym, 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 <laughs> im dalej w las, to wiesz, to wiadro coraz dalej, dalej odstawialiśmy.
Viagra?
No i końcówka przygotowań była taka, że naprawdę robił trzy rundy po pięć minut takich, wiesz, do, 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 do ciążeniówek z moimi chłopakami. No i nie było ani wiadra, ani okienka nadziei. Także wiesz, tylko że to, to, to nie świadczy o tym, że on teraz wejdzie i zrobi wow, wielką furorę w, w, w czasie walki, bo są chłopacy, zawodnicy mega profesjonalni, którzy robią nawet po dziesięć rund, po dwadzieścia w ciągu tygodnia sparingów. Oni wchodzą i po pierwszych rundach nieraz ich odcina. Sam jeżdżąc tyle lat na walkach, wiesz o tym, że tak jest. Presja, adrenalina, złe dogrzanie się, chujowy dzień, zaraz jest pierdolna się pogoda.
No tak.
Ja dzisiaj umieram na przykład, tak?
Mhm.
Teraz nie wiadomo, jak to wszystko na niego zagra, wiesz, w dniu walki. Miejmy nadzieję, że to wszystko się poukłada w ten sposób, że wszystko będzie po naszej stronie.
A co powiesz tym, którzy twierdzą, że Paweł e, w zasadzie sam się wypompuje do pierwszej rundy?
No to im powiem, że jeżeli tak się stanie, no to mieli rację, jeżeli tak się nie stanie, no to, to, to co mogę im powiedzieć?
Proste.
No to niech, niech sami spróbują. Słuchaj, powiem ci tak, Paweł dostał propozycję, tak? Skorzystał z tej propozycji.
Mhm.
E, podjął, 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 podjął decyzję diametralnej zmiany swojego życia. Wojtek, on osiem lat był artystą, on nadal jest artystą, ale życie artysty, melanże, woda, narkotyki, to tamto, to potrafi wyjałowić ciało. Teraz nagle...
Maciej Kawulski mówi, przepraszam, że koncerty wpłyną na jego kardio pozytywnie.
Słuchaj, teraz patrz, teraz, e, ja tak, minusem to jest, że on za późno do mnie przyszedł.
Mhm.
Bo my przepracowaliśmy w sumie trzydzieści dni. Ja pracując z nim trzydzieści dni, musiałem iść naprawdę na skróty, pomijając pewne aspekty, biorąc to, co już jest, tak?
Mało czasu. Mm. Co to znaczy na skróty?
Na skróty, czyli na przykład yy, Bije, mocno bije, ma ciężką rękę, ale nie bije nie wiadomo jak celnie i, i bije na przykład y, samą ręką, samym ciężarem ręki, nie wykorzystując skrętu biodra, nie wykorzystując wygięcia barku, tak?
No właśnie. Hmm. Mhm.
Czyli już to są dwa elementy, które dużo siły ciosu zabierają, ale ja nie miałem czasu teraz tego pracować.
Mhm. Żeby uczyć techniki nie ma, no tak.
Tak, ja musiałem na tym bazować, tak? Na przykład dół. W dole na przykład on y, oddychał w dole, tak jak w górze. To jest błędem, bo w dole trzeba inaczej już oddychać, tak?
Mhm.
Bardziej spokojnie, bardziej starać się troszeczkę odpocząć. Czyli wiesz, te pewne elementy musiałem pomijać i wchodzić już w to, co, na czym możemy pracować.
Mhm.
I wiesz, dlatego mówię, no, no troszeczkę za mało czasu mieliśmy, ale no ja uważam, że ja zrobiłem wszystko, co byłem w stanie zrobić, wszystko, wszystko miał, wszystko miał, miał wszystko na pstryknięcie palców, pod nosem. I teraz, jeżeli on sumiennie to wszystko wykorzystywał, to to, co zrobiliśmy, ja uważam, jest dużym sukcesem, bo nie pije, nie pali, nie ćpa. Słuchaj, dzisiaj była ta próbna waga, ja wiem, ilu na, niej, na tej wadze mam, miał, wiem, ile miał, wiem, ile miał, jak do mnie przyszedł.
sto szesnaście? Ile?
Grubo ponad sto dwadzieścia kilo, bardzo grubo.
Mm.
Ponad dziesięć kilo zjebaliśmy, tak?
Mhm.
Było z czego, to może łatwo schodziło, ale jednak trzeba było pracować, tak?
Mhm.
Spierdolił te, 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 te kilogramy. Yy, złapał tej, yy, troszeczkę tego luzu, złapał tej dynamiki. Ja nie mówię, że ja miałem założenie w ciągu trzydziestu dni przeskoczyć ileś tam lat pracy Pudziana, tak? Nie, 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 nie.
Mhm.
Ja chciałem w te trzydzieści dni zrobić coś fajnego, coś, co, co pokaże mi, że jednak moją, moim jakimś tam doświadczeniem trenerskim, moją pracą i jego przełożeniem się i przyłożeniem do tego naprawdę można coś fajnego zbudować, tak?
Jasne. I na koniec zapytam tak nieładnie, aczkolwiek takie oczywiste. Co z tego dla ciebie?
Pier, pier, pierwsze primo, pierwsze primo, no to na pewno yy, było to spowodowane tym, iż mam wobec mojego serdecznego przyjaciela dozgonny dług wdzięczności.
Że, że przygotowujesz go. Dlaczego? Mhm. Mówisz o jakiejś osobie trzeciej, tak?
Yy, o Maćku Kawulskim.
A, okej.
To jest to. Druga sprawa, yy, wyzwanie.
Mhm.
Dla mnie wyzwanie yy, w kategorii, że ja jestem... Znamy się, Wojtek, kupę lat i wiesz, że ja jestem wywrotowcem, ja nie będę szedł w linii z każdym. I biorąc uwagę, że Paweł został skazany na pożarcie od razu, a ja sobie chciałem właśnie postanowiłem, jak dostałem od propozycji od Maćka, spróbować, zobaczyć, założenie, założenie, ile mi się uda wytrzymać psychicznie, bo to też jest ciężki typ, to też jest ciężki typ, tak? Ja też jestem ciężkim typem, ile razem wytrzymamy, ile razem uda nam się ugrać, to także wyzwanie, mega wyzwanie to było.
Hmm.
No, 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 no i wiesz, no i trzecia sprawa, na pewno sprawa taka, że finansowa, ale nie w kategorii finansowej, że tak jak jest w założeniu, na przykład, <clears throat> przepraszam, Trener bierze zawsze, jak jest, yy, tak wiesz, mega walka, mega zawodnicy jest ten, trener bierze dziesięć procent, menadżer bierze ogólnie dwadzieścia procent i dziesięć procent idzie na klub.
O to pytałem na początku właśnie, tak. Mhm.
Sparring partnerzy są rozliczani osobno, każdy indywidualnie. Ja nie dostaję dziesięć procent z wygranej Pawła, bo to nie, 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 nie dostałem propozycji bycia trenerem, tylko ja zrobiłem to dla Maćka w porozumieniu z Maćkiem na naszych zasadach. Ale oczywiście ja na tym, yy, poświęcając się Pawłowi w stu procentach, ja też musiałem poodstawiać inne wyjazdy, swoje delegacje, i chodzi po prostu o to, że te pieniądze, które bym zarobił robiąc inne rzeczy, ja po prostu zarobiłem jednym sztosem za to, bo po prostu zliczyliśmy, ile ja po prostu będę... Chodziło o to, żeby wyjść na równo.
Mhm.
Żeby wyjść po prostu na równo.
No rozumiem.
I wiesz, i, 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 i to, i to, a poza tym, no, no można to powiedzieć, a poza tym, wiesz, no jakby nie patrzeć, no to mega też, mega przygoda, mega przygoda, bo, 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 bo wiesz, no bo, no bo, no bo poznałem człowieka, który yy, nie rozumiem fenomenu Pawła.
Za koszty tak zwane. Mhm. Hmm. Wyobrażam sobie.
Nie rozumiem. Ja go lubię, szanuję go bardzo, jako muzyka, jako artystę, ale fenomen w kategorii Popuść, Król Albanii, wiesz, i wszyscy wow, ja na przykład nie rozumiem.
Mhm.
I wiesz, Paweł przebywając ze mną, to wszystko, wiesz, ja obcując z nim, ja też starałem się to w jakiś sposób ogarnąć. No nie, no nie udało mi się ogarnąć, no ale no, ale fajnie, fajnie poznaliśmy się, fajna osobowość i, i no i co, no i, no i dużo fajnych wspomnień, dużo fajnych wspomnień.
Super, bardzo ci dziękuję w takim razie. Życzę powodzenia.
Dziękuję.
A, co się stało w palec? Gdzie wkładałeś? <laughs>
<laughs> Dwa na raz. <laughs> Pozdrawiam.